Siema, siema. Ja tutaj na magnesik przyszedłem. Znacie to miejsce, często tu bywam. Ale ktoś tu już był, jak widać. Ktoś mnie wyprzedził. Tu jedna kupeczka, tam koło kosza jest druga kupeczka.
Damn! Put your glasses back on.
Tak, ale zobaczymy, porzucam kilka razy pod mostem. Jak nic nie będzie wychodzić, to i zmienię miejsce. No dobra, do usłyszenia. Kilka rzutów już za mną. Tutaj też ktoś był. Ogólnie nic ciekawego nie wyszło. Tutaj taka biżuteryjka wyszła. Ten łańcuszek łapie. O, ale ładne, zobaczcie. Ale toż to jest szajs metal. No. Nic poza tym. No ale łapie, nie? Ta końcówka. Zobaczcie, jak ładnie ciągnie. No, sam łańcuszek może być. Srebrny, jest tu coś napisane? A, szajs metal wszystko. Nie rdzewka na pewno. Ale ładnie się prezentuje. Bardzo ładnie. No dobra, to jakie fajne fanty.
A few moments later.
Kratka jakaś, drucik i dzwoneczek od rowera. No i magnes teraz się tam przylepił, za cholerę nie chce odejść. Teraz będzie zabawa. No, udało się wyrwać to. Masakra jak to trzymało, ale musiałem tam wleźć. Pokazałbym wam, ale no niestety nie mam statywu znowu. Nie mam gdzie kamerki przyczepić. Ja teraz jadę z telefonu jakby coś. Ale się namęczyłem. No i kilka rzuceń było. Same śmieci. Ledwo się trzyma to w kupie. Się rozsypuje wręcz. Ale rzucamy dalej, bo coś tam wychodzi jednak. Mimo to, że, że rzucają tutaj inni. Pogoda jest fajna, ciepło, ale wieje jak głupio. Dobra, do następnego sygnału. Kolejne fanciory, kilka eurocentów, kłódka wpadła, kapsle, ślepak i tyle z atrakcji, jak na razie. Ja jeszcze trochę porzucam i spadam. Kolejne fanciory, kilka eurocentów, kłódka wpadła, kapsle, ślepak i tyle z atrakcji, jak na razie. Ja jeszcze trochę porzucam i spadam. No dobrze, ja kończę dzisiaj zabawę. Ostatnie fanty. Ehm, ta piłeczka to kapselek, tyczka od kabla gdzieś tu ze śrubę złapało. I tutaj też ten, o, się rozwala. Kawał druta. No tak to wisiało ładnie. Też dobrze idzie. Dobra, jak się podobało, zostawcie łapkę i do następnych.